Jestem przekonany, że my Polacy, jak mało kto, rozumiemy dzisiejsze potrzeby i wyzwania Ukrainy. Przypominają one nam tak bardzo sytuację w naszym kraju. Już minęło kilkadziesiąt lat od tamtych przełomowych chwil. Uzyskaliśmy wtedy wielkie wsparcie z zewnątrz. Pamiętamy o tym. Pamiętamy, że w tych trudnych czasach, lat 70., 80. zwłaszcza, te głosy, które dochodziły do nas zza żelaznej kurtyny, były równie ważne jak nasze własne działania. Nie byliśmy sami. Dzisiaj tego oczekują Ukraińcy. Oczekują od nas i od innych krajów europejskich. Panie Przewodniczący, możemy odpowiedzieć. To wyzwanie dla nas wszystkich w Europie rozumiemy. Polacy rozumieją je najbardziej. Bo jest to wyjątkowy moment, wyjątkowa kampania i będzie to wyjątkowa następna kadencja Parlamentu Europejskiego, nie tylko dla Europy, także dla nas, Polaków, bardziej niż którakolwiek inna. Aby wygrać stabilną, bezpieczną, silną Europę, musimy pokazać to, czym działaliśmy i byliśmy znani także kilkadziesiąt lat temu. Solidarność i odpowiedzialność. Jestem przekonany, że to będzie długi marsz i potrzebny jest wielki program. Potrzebny jest program przemamywania partykularyzmów poszczególnych koncernów, poszczególnych państw europejskich na rzecz budowy silnej, zjednoczonej wewnętrznie, porozumiewającej się Europy. To będzie program budowy niezależności energetycznej, o której mowa jest coraz częściej, a więc uniezależnienia od dostaw dla Europy energii z zewnątrz, dowartościowania węgla, także polskiego węgla, dowartościowania gazu z łupków naszego i tego zza Atlantyku, budowy gazoportów w Europie i nowych kontraktów z nowych kierunków na ropę. Jeśli mówię o tym, to dlatego, że posłanki i posłowie Platformy Obywatelskiej przez minione lata tym się głównie zajmowali, co najmniej w dwóch lub trzech komisjach. Od 4 lat, od czasu zgłoszenia tego pomysłu politycznego razem z Jacques'em Delors, Wcześniejszym przewodniczącym Komisji Europejskiej, promuje Europejską Wspólnotę Energetyczną, o której byli kolejno powiadamiani wszyscy rządzący w Europie. I to wasi koleżanki i koledzy, obecnych na sali członków Rady Krajowej, byli pierwszymi, którzy wspierali tego rodzaju działania. Dzisiaj, dzięki temu, że trzy proste postulaty tej wspólnoty energetycznej, wspólne zakupy energii na zewnątrz Unii, wspólny rynek bezpiecznej, możliwie taniej energii i wspólne dobre technologie energetyczne. Te trzy postulaty dzisiaj, szkoda, że dopiero w kryzysie zdobywają tak duże, bezpośrednie uznanie i można je wprowadzić w życie. Ale my pamiętamy także o tym, że bezpieczna Europa to może przede wszystkim Europa stabilna od naszych wschodnich granic. Była o tym mowa w wystąpieniach obydwu przewodniczących. Ja dodam tylko, że od II wojny światowej nigdy Unia Europejska i Europa nie stała przed takimi wyzwaniami obecnie. Wyzwaniami, które mogą mieć tak dramatyczne skutki, jeśli nie zrozumiemy ich sensu, jeśli nie będziemy działali dla ich wypełnienia, nie wyjdziemy im naprzeciw. To, jak powtarzam, jest przede wszystkim kwestia stanowczego, stopniowego budowania naszej jedności europejskiej.